5 złotych rad od czatu GPT. Określ priorytety. Zdefiniuj, ile pokoi i jaki metraż Cię interesuje oraz czy lokalizacja ma znaczenie. Lokalizacja zdecydowanie ma znaczenie. Rozkład mieszkania jest bardzo ważny pod daną osobę czy pod daną rodzinę, ale myślę, że brakuje mi jeszcze czynnika ekonomicznego, czyli na jakie mieszkanie nas stać. Ustal budżet. Określ realistyczny budżet, który obejmuje nie tylko cenę mieszkania, ale także koszty jego utrzymania. To chyba jest kluczowa sprawa, żeby kupić mieszkanie, na które nas stać, czy to będzie gotówka, czy to będą raty kredytowe, a druga sprawa to są właśnie koszty utrzymania samego mieszkania w ujęciu miesięcznym. Wiadomo, że w dwójkę łatwiej, ale coraz więcej gospodarstw domowych to są single i trzeba, myślę, że te możliwości finansowe wziąć pod uwagę w pierwszej kolejności. Przeszukaj oferty. Korzystaj z portali nieruchomości i ogłoszeń, aby znaleźć mieszkania spełniające Twoje kryteria. To jest długa droga od samego pomysłu do zakupu takiego mieszkania, które będzie spełniało wszystkie nasze oczekiwania i to są nie tylko portale ogłoszeniowe, ale również drzwi otwarte u deweloperów czy biura nieruchomości. Oceniaj lokalizację. Zwróć uwagę na dostęp do komunikacji, sklepów i innych ważnych miejsc w okolicy. Jeśli chodzi o samą lokalizację i mieszkania w centrach miast, tutaj o tyle polepszyła się sytuacja, że przy dzisiejszych cenach dewelopera stać na coraz lepsze działki w centrum. Niestety za tym poszły wysokie ceny nieruchomości. Negocjuj cenę. Spróbuj negocjować cenę z właścicielem. W zależności od tego, czy kupuje się mieszkanie z rynku wtórnego, czy od dewelopera, zupełnie inaczej negocjuje się cenę. W przypadku rynku wtórnego jest to osoba prywatna osobą prywatną, więc można się dogadywać. W przypadku zakupu od dewelopera myślę, że bardziej niż negocjowanie samej ceny, tutaj można dostać rabat na poziomie 2, 3, 4%, ale bardziej chodzi o same warunki transakcji, warunki płatności. Ale w jednym i drugim przypadku warto rozmawiać.